Cześć, witam Cię w kolejnej lekcji z Excela. Dzisiaj będę chciał pokazać Ci, jak stworzyć sobie szablon wykresu i później zastosować go do innych danych. Zróbmy sobie tak, że skopiujemy sobie najpierw tutaj ten yy, arkusz i nazwę go sobie, no niech będzie, że to jest sprzedaż dwa tysiące piętnaście dwa tysiące dwadzieścia. I tutaj dodamy sobie jeszcze jeden rok i załóżmy, skopiujemy sobie, e, zrobimy sobie, że to plus to razy, no na przykład, nie wiem, dwadzieścia procent. Niech będzie. To sobie kopiujemy, niech to zostanie, a tu niech będzie dwa tysiące dwudziesty rok w tym, e, formacie, tak jak było. Dobra. E, czyli teraz tak, przechodzimy sobie tutaj do tego zakresu danych, klikamy wstawianie, klikamy wykres kolumnowy dwa D. Ok, mamy go. I teraz ja sobie bym chciał usunąć tak to, tę linię. Tytuł wykresu zrobimy sobie sprzedaż kwartalna. Niech będzie, ok. E, jeszcze raz, czyli równa się sprzedaż kwartalna, enter, wstecz, wstecz, coś tutaj, o jest, dobra. E, I e, legendę bym chciał dodać sobie e, po prawej stronie, ok, i zmienić sobie e, kolory na takie. Może być, ok. E, I co jeszcze bym chciał zrobić? E, dodać może, e, dodać etykiety danych do wszystkiego. Z tym, że te etykiety danych bym chciał, żeby były e, formatu etykiety danych i chciałbym, żeby one były w ten sposób, czyli poziomo i żeby mi wypełniały właśnie te e, moje w wykresach w środku, żeby było. Czyli muszę sobie dać z powrotem e, podstawa, podstawa i podstawa. Dobra. Mamy, jest to jakoś tam widoczne, jak sobie zwiększymy i Ten wykres stworzony tutaj chciałbym sobie zapisać jako szablon. Co robimy następnie, żeby zapisać to jako szablon? Klikam sobie prawy klawisz myszy na wykresie i klikam zapisz jako szablon. I teraz wpisuję sobie jakąś nazwę dla mojego szablonu. Na przykład załóżmy sprzedaż. Zapisz. I teraz, jak usunę sobie ten wykres, wejdę we wstawianie i kliknę sobie ten wykres, to widzisz, że nie jest to ten typ, który chciałem zastosować dla moich danych. Usuńmy sobie to. Kliknijmy jeszcze raz i kliknijmy wstawianie. Kliknijmy tutaj i kliknijmy sobie więcej wykresów kolumnowych. I mamy tutaj coś takiego jak szablony. I widzisz, że jak sobie to rozwinę, to mam tutaj mój wykres, który sobie zrobiłem. Klikam sobie na niego, klikam OK i widzisz, że już mam wykres zrobiony, z tym, że nie ma tytułu, który muszę sobie przypisać. Czyli klikam równa się, wybieram sobie kolumnę i znaczy, to znaczy kolumnę, nie kolumnę, tylko komórkę. I mamy już zrobiony wykres. I teraz jak sobie przejdziemy tutaj, klikniemy wstawianie, klikniemy więcej wykresów i klikniemy szablony, to możemy sobie to kliknąć i sprawdźmy, czy on wybierze nam wszystkie dane razem z dwa tysiące dwudziestym. Widzisz, że oczywiście, jak najbardziej. Wybrał, z tym, że znowu nie wpisał nam wykres, yy, tytułu wykresu, więc klikamy sobie równa się sprzedaż kwartalna w latach dwa tysiące piętnaście, oczywiście dwa tysiące dwadzieścia jak sobie zmienię, to i również tutaj na wykresie mi się to automatycznie zmieni. Klikam Enter, widzisz, że się zaktualizowało. I tym oto sposobem zrobiliśmy sobie szablon naszego wykresu. I tak jak widzisz, możemy sobie go zastosować do innych danych, jak już sobie je stworzymy. I to jest bardzo fajny, e, fajna sprawa, jeżeli chodzi o ten e, szablon wykresu, bo oczywiście to, co sobie ustawisz, to później e, przy zastosowaniu do kolejnych danych nie musisz tego ustawiać od początku. I jeżeli chodzi o e, szablony czy szablon wykresu, no to by było na tyle. I oczywiście dzięki za uwagę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam Cię do kolejnej lekcji.